Ale to jest pierwsza próba.
Dobrze.
Znaczy trzeba... To mamy tutaj.
Tego rodzaju, że tam tak.
Spoko, dobra.
To teraz tak, zobacz.
Ten dolot u mnie był bardzo mały w przypadku tej instalacji, którą wcześniej widzieliście. I to było też przyczyną tego, że on dużo, dużo później jak gdyby reagował.
Tutaj studnia.
I jest wrzucona w ten sposób. O. Także tak to wygląda. Tutaj ta woda
Z zaprawieniem tej pompy wz250. Tak to wygląda.
No hejka, słuchajcie. Witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Dzisiaj zajmiemy się zaprawieniem tej pompy wz250. Tak to wygląda. I teraz tak, pierwsza sprawa to jest taka, będziemy zakładali wąż ssący 7 metrów z sitkiem, zaworem zwrotnym. To jest jeden element, a drugi będziemy zaprawiali tą pompę przewodami do tego, żeby można było... O, tutaj są uszczelki. W związku z tym tutaj będzie bardzo fajnie to można założyć i to nam pójdzie dosłownie od ręki szybko. Tak? O. Dobrze, tu mamy raz. Tutaj mamy dwa.
Dobrze. I tutaj mamy teraz lot. Jak tam pierwsze wrażenia?
No dobrze.
Tak?
Jest woda, jest życie. Tu jest mycie samochodu.
Spoko. Okej.
Chociaż głównie ma być to do podlewania ogródka.
Aha.
Ale to jest pierwsza próba.
Dobrze.
Znaczy trzeba... To mamy tutaj.
Spoko, dobra. To teraz tak, zobaczcie, rozłożyliśmy tutaj wąż. Mamy podłączoną tą 250. Słuchajcie, ta pompa w ogóle tak naprawdę może też służyć dodatkowo jako taka pompa gdzieś rezerwowa, bo jeśli będziemy mieli z jednej strony do podlewania ogródka, to też nic nie stoi na przeszkodzie, tak jak sami wcześniej widzieliście, odnośnie tego, żeby ona zasilała. Skoro przez tak długi okres czasu działała i zasilała nas w opcji off-gridowej, no to myślę, że tutaj tym bardziej teraz, tak? Tak to wygląda. Słuchajcie, 250 W. Jedyne co, no w momencie, kiedy już jak gdyby nie podlewacie, no to wiadomo, że trzeba ją rozpiąć, wyłączyć, tak? O, my sobie tutaj to rozepniemy teraz. Ciach. Przestaje działać. Aha, właśnie, tak się zastanawiałem odnośnie tego tutaj regulatora ciśnieniowego. I wiecie co, jeżeli ten regulator będzie miał mniejszy zakres, to znaczy nie będziemy chcieli go wykorzystać na maksa, to on mi włączał i wyłączał jak gdyby tą instalację. Także to jest tylko i wyłącznie kwestia tego rodzaju, że tam tak, ten dolot u mnie był bardzo mały, W przypadku tej instalacji, którą wcześniej widzieliście. I to było też przyczyną tego, że on dużo, dużo później jak gdyby reagował. W związku z tym w przypadku zamontowania calowego dolotu i wylotu to zupełnie już to inaczej działa i funkcjonuje, czego już przykładem jest to nasze tutaj jak gdyby doświadczenie związane z założeniem tej pompy 1100 W. Ale powiem Wam, że ta przez dosyć długi okres czasu u nas chodziła, 250 zasilała, no i wbrew pozorom, ale no dawała radę, także w związku z tym tutaj no trzeba jej oddać, że chodziła i funkcjonowała. Słuchajcie, zobaczcie, rzut okiem. Teraz tak, tutaj studnia i jest wrzucona w ten sposób. O, także tak to wygląda. Tutaj ta woda jest dosyć płytko, w związku z tym jakość tej wody nie jest najlepsza, ale trzeba po prostu pompować. Trzeba ją wyciągać i no i tyle. Tutaj tak, z jednej strony mamy rurę od tej pompy, od tej tutaj, o, tak. A tutaj jest druga, czyli mamy i taką, i taką opcję. Także na koniec jest zawór zwrotny, myślę, że będzie o widać sitko. Także jedynie co to pilnować, żeby po prostu nie było to też zbyt głęboko, żeby tam tego po prostu nie wkładać na siłę gdzieś tam w ten piach na dnie, który jest. No i tak to wygląda. Ok. Pierwsze wrażenie z użytkowania?
Dobrze.
Tak?
<laughs> Tak.
Spoko.
Tak, spoko. No najważniejsze, że jest woda i że woda leci i to jest no, priorytet.
I to jest...
To był priorytet.
Aha, okej. Nie chciałaś już ręcznie?
No, było to troszeczkę zbyt męczące, mogło być tak rekreacyjnie, ale czasami trzeba było po prostu szybko coś podlać i uciekać z powrotem do pracy, tam, <laughs> do lasu.
Aha. <laughs> Do lasu, okej.
I po prostu no, można sobie tutaj tak postawić i zrobić jakieś zakończenie
Mhm. Mhm.
tego węża i żeby się
No dobra, spoko. To wiesz co, no to co? To pewnie tylko i wyłącznie kwestia tego rodzaju, żeby ten wąż na jakiś bęben nawinąć. Tak, ale sporo on jest, bo ja nie kojarzę jak gdyby na paczce ile tam było napisane, ile to było metrów?
25.
No to spoko, to od jednego końca do drugiego praktycznie, a resztę to już doregulować strumieniem i doleci. <laughs> Słuchajcie, spoko. To co? To w takim razie trzymajcie się i do miłego i widzimy się w kolejnych odsłonach. Tak? Z lasu. Pozdrawiamy Was. Trzymajcie się. Do miłego. Hej, hej.
No i subskrybujcie.
A właśnie, słuchaj, o właśnie. I co? Subskrybujcie, łapki w górę, komentujcie. Co jeszcze?
Lajkujcie, komentujcie.
Lajkujcie. Dobra, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Jak widzicie, że coś źle zrobiliście, to piszcie, czy jakieś tam błędy były, czy nie. Także to też jak gdyby chętnie poczytamy.
Tak, tak.
<laughs> Na razie, trzymajcie się, cześć, do miłego, hej. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej.